A więc y, słowem wstępu, ten film nagrywany był trochę, trochę wcześniej, w grudniu. Do tego czasu zdążyło się wiele zmienić, między innymi pojawił się koronawirus, co zmieniło w ogóle sytuację na AliExpressie. E, aukcje generalnie tego, tej sprzedaży tych klocków rosną jak grzyby po deszczu, jedne znikają, następne się pojawiają. E, w związku z czym no, nie podam żadnej aukcji w opisie. Tak samo nie, nie dam zdjęć tego, co napisałem do nich, bo nie zdążyłem najzwyczajniej napisać. E, także no, to, to jest takie małe powiadomienie, ale reszta, reszta wideo jest już e, no, jak najbardziej legitna i można sobie obejrzeć efekt końcowy oraz dowiedzieć się, czy, czy warto, czy też nie.
Także witam Was. W dzisiejszym odcinku będzie recenzja klocków Lepin z Chin. Zacznijmy od początku. Całość zamówienia otrzymałem, zamówiłem w zasadzie całość AliExpressem z Polski mi przyszło. Czas oczekiwania to było, zamówiłem to tak z około powiedzmy cztery dni. Było napisane, że od dwóch do pięciu dni będzie, będzie powiedzmy ta przesyłka. No, no, wywiązali się w czasie, powiem tak. Dostałem ją w ciągu czterech dni. Za całość zapłaciłem dwieście trzydzieści złotych. Link do aukcji będzie w opisie. No i w sumie co my tutaj mamy? W aukcji było napisane, że, że nie będzie oryginalnego pudełka, no i faktycznie go nie ma. Tak jak, tak jak mówili, no zamiast, zamiast typowej instrukcji klocków Lego mamy jakiś star plan. No, no generalnie, generalnie wygląda to legitnie, nie? W, ludzie się skarżyli na, na brakujące elementy. Takowe niby firma mówi, że, że może przysłać, jeżeli będzie takowych brakować. Ja z tej instrukcji nie będę akurat korzystał, będę korzystał z oryginalnej instrukcji Lego, która będzie na internecie. I teraz przejdźmy do całego pudełeczka. Dostałem całe pudełeczko tutaj z klockami, jest ich naprawdę mnóstwo. Nie są one opisane. Poza mm, taką o tutaj, niech no złapię ostrość, o, takimi tutaj cyframi, które raczej za dużo nic nie mówią. Więc generalnie No, będzie co składać, tak? Będzie, będzie co składać. Oj, będzie. Generalnie to by było na razie na tyle słowem wstępu. Ja, ja tutaj sobie to wszystko poskładam i, i zobaczycie już efekt końcowy. Nie będę was zanudzać tutaj składaniem tego wszystkiego. To zajęło mi dużo czasu na pewno. Także zobaczycie jedynie efekt końcowy. O, jakie wielkie elementy, cyk. Bardzo, wygląda to bardzo ładnie, szczerze mówiąc. Odnośnie klocków Lepin krążą dobre opinie. Mimo że nie są to oryginalne klocki Lego, no, no przyznacie, że nie skapnęlibyście się. Nie, nie rozpoznalibyście ich. Gdyby oczywiście nie to, że nie mają tych nazw takiego, aj, ostrość, że nie mają na tych czubkach wystających e, nazwy firmy Lego. Także generalnie jest tego naprawdę dużo. Ja pokażę wam tylko efekt końcowy i wtedy pójdziemy do podsumowania, więc to na razie jest tyle. I widzimy się już wkrótce z całym statkiem i wtedy opowiem wam, czy brakowało jakich części, jak to wygląda, jak mi się składało i ogólne takie inne rzeczy. Także tak wygląda cały plac budowy. No niestety było to koniecznie, ponieważ nie mają te paczuszki nie mają ponumerowanych, nie są ponumerowane po prostu i nie da się tego zrobić w oparciu o, o instrukcję Lego. Są inaczej ponumerowane, są w ogóle inne elementy w tym. No na razie zrobiłem takie coś, e, poskładałem też ludziki, e, zrobiłem też śmigacz. E, I, I to na razie to jest tyle, szczerze mówiąc. Póki co wszystko mi się ładnie tutaj e, porobiło, nie było na razie jakichkolwiek żadnych brakujących elementów. No i w sumie e, to jest taki, to jest takie pokazanie. Może potem będą jeszcze kolejne e, urywki z momentów składania. Ok, wznawiam nagrywanie, gdyż no już tak nie ma światła tutaj, ale generalnie przy nagrywaniu, przy składaniu bardziej tego zestawu, no niestety znalazł się klocek takowy, o, zła ostrość, Bloks. No, generalnie znalazł się taki połamany klocek, proszę złap ostrość mi na niego.
I no co tu mam powiedzieć? Ja go sobie skleję, skleję kropelką. Eee, no mogło się takie coś zdarzyć, no, no okej, nie? Tak samo mogło się zdarzyć w tym, w normalnych klockach Lego. No to może się zdarzyć podczas podróży, dostarczania paczki, ale tak to, to wszystkie elementy, przykładowo tutaj mam już taki korpus bardziej już tego, tutaj na przykład, tutaj to odchylenie tej klapy super jest, wszystko stoi jak powinno, ładnie wszystko wygląda. Także póki co wszystko jest ładnie, no oprócz tego jednego złamanego klocka, ale to jak mówię, może się zdarzyć. Ja nawet spróbuję napisać do, do, do tych tam ludzi od, od, tej, od tego AliExpressu, no i no po prostu napiszę im, że miałem tutaj uszkodzony klocek i no z, na, napiszę wam, czy no, dodam do, na końcu podsumowania e, całego, całego odcinka, czy, czy takowy mi wysłali, czy odpisali, czy w ogóle ten, a to jeszcze nie uprzedzam faktów, na razie to tyle i dalej będę kontynuował składanie, tylko muszę sobie ten klocek <laughs> najpierw skleić. Póki co żadnych części nie brakuje. Dobra, no to widzimy się już przy złożonym modelu, chyba że znowu będą jakieś komplikacje.
A więc przychodzi podsumowanie pierwszego dnia. Zostało mi jeszcze tyle elementów. Na razie udało mi się stworzyć to. I jutro będzie kontynuacja, bo już jest trochę późno i no i trzeba jakoś to sobie rozłożyć tą pracę, nie? Także tyle mi się udało zrobić w pierwszy dzień. Jest dużo roboty, jeżeli lubicie składać klocki, to jest to coś, coś, coś bardzo fajnego. Więc ja <laughs> polecam zestaw, bardzo dużo, bardzo dużo składania, naprawdę. No, to jutro powinienem skończyć wszystko i, i w zasadzie to wy będziecie to widzieć jako materiał z jednego dnia, no a dla mnie to potrwa dwa dni. Więc to tyle. A więc stało się. E, wszystko zostało ukończone. Całe, całe, całe składanie zostało ukończone. E, I przejdźmy teraz od razu do, do plusów. E, plusy to są generalnie no wykonanie całej, tych klocków. Widzicie, tutaj nic nie odchodzi. Klocki bardzo ładnie zachowane, cyk, o, pięknie wszystko jest. Poza tymi właśnie, jedynie tymi, e, tymi
Takimi wypustami, no ale to można przeżyć, to tam o tam nie psuje większych wrażeń z ca- całości. E, następnie to, jak widzicie, naklejki są bardzo dobrze, fajnie zrobione. E, i tutaj jest jeden minus, mianowicie, może dwa będą minusy, e, że no nie mogłem tych części tutaj do końca wsunąć, pomimo że nawet jeżeli to zabiorę, może trochę inaczej. No, jeżeli tą część są zabiorę tak i będę nawet robił, no, to ona za cholerę nie chce wejść. Ale może znajdę jakiś sposób na wbicie tego. Tutaj mi odpadła jedna część od rakiety. Już za chwilkę to naprawię sobie. Dobra. Lecąc dalej, jak widzicie, no wszystko tutaj ładnie, pięknie wygląda. Ta część, którą miałem ułamaną w tutaj, o, w tym, w tym segmencie, no spokojnie daje radę podnieść cały, cały statek. Także wszystko jest ok. Tutaj te takie, powiedzmy, no, wieżyczki działają bez problemu, wszystko ładnie. Jazda. Tutaj też wszystko się podnosi pięknie. Można wsadzić tych sobie, yy, czy to klonów, to jest akurat klon pilot. On by poszedł do tej kabiny. Dostajemy oczywiście yy, razem, dostajemy yy, dwa, cztery, sześć, siedem figurek. To jest jeden klon, to jest drugi klon, to jest e, droid, kolejny droid. Statek mi trochę przeszkadza, dobra. Mamy, już nie będę ich ustawiał, ale mamy dwóch mistrzów Jedi, e, Anakina i Obi-Wana. I mamy jeszcze e, no, tą senator Padmę, którą <laughs> obecnie ustawiłem sobie na, na tym e, ścigaczu, ale ona to tam powinna w ogóle gdzieś indziej iść, jak dla mnie. E, powiem tak, z całego składania zostało mi aż tyle klocków, jest to dużo, no, no nie wiem, czemu one tutaj są w ogóle, no ale dobra. E, tak to prezentuje się z... O, mieści mi się nawet, dobra. Tak to się prezentuje z przodu pięknie.
No ładnie to wygląda, ładnie to wygląda, nawet pomimo tych, tych, ale to nawet też dobrze wygląda, nie jest źle. Nawet są takie dłuższe, to takie fajnie to wygląda, no, mi się podoba. Instrukcja ma siedemdziesiąt razem dziewięć stron, jest to dużo mniej niż w, w oryginalnych klockach Lego, ponieważ no, Chińczycy stawiają na ilość tak jakby pokazanych segmentów tych, jak dalej konstruować w, na jednej stronie, także pakują jak najwięcej. Tutaj wszystko to działa, o, cyk, nic nie opada. Tu się wysuwa normalnie te, te rakiety. Tak, przejdźmy jeszcze. Aha, tutaj są jeszcze te takie drzwi. O, to sobie odsunę. Tu pokażę tak. Oczywiście tutaj chwytam za taki uchwyt, o, taki ten. No i sobie elegancko mogę, powiedzmy, że wysunąć, tylko że teraz tak jedną ręką nie za bardzo mogę, ale generalnie wszystko się odsuwa, jak, jak to nie za uchwyt teraz chwycę, bo uchwytem się ciężko to robi, ale jak ręką to przemieszczam, to wszystko się ładnie tutaj zamyka, otwiera. Tył też, też tutaj mamy taki schowek na broń, powiedzmy. Mamy ten, to tylnie działo, rusza się we wszystkie strony. Oraz mamy tą taką e, rampę, powiedzmy. No i tutaj, jak e, było pokazane, można umieścić tego ścigacza, kurde, e, który, no, któremu mi się tutaj wyłamało to, ale generalnie można go tam umieścić, tylko że no, dawaj. No tylko, że akurat mi się nie udało za bardzo, ale to tam za chwilę się to ogarnie, no. Także jedynym minusem jaki jest, to, to generalnie to, że mi nie dochodziły właśnie te części tu. Żadnych klocków mi nie brakowało. To nawet po złamaniu i sklejeniu kropelką działa. Napiszę, postaram się napisać tam do nich z prośbą o dostarczenie no, tego takiego elementu w zasadzie nieuszkodzonego. No nie wiadomo, czy mi to przyślą, czy nie. Na pewno yy, napiszę to w opisie filmu. Wszystko działa, ja polecam. Yy, naprawdę nic mi nie brakowało. Doszło w pięć, w pięć, w pięć, chyba w pięć dni roboczych, jak dobrze pamiętam. Yy, no tutaj te kokpity jeszcze, o, działa wszystko. Pyk, pyk. Wszystko doszło w około pięć dni roboczych. Yy.
Jedyne, czego nie robili, to nie aktualizowali, nie aktualizowali, e, jakby to powiedzieć, przesyłki na AliExpressie, w sensie, że nie pokazywało na przykład, jak daleko jest przesyłka, czy coś takiego, tylko było pokazane, że wysyłka jest cały czas w, w czasie pakowania, czy coś takiego. No i to jedynie, jedynie to tam, tak, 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 że żebyście się nie zniechęcali, czy coś, że, że, że o, przesyłka cały czas stoi. Nie, ona cały czas idzie, tylko po prostu czasami chyba nie aktualizują tej, tej drogi przesyłki. No i co tu więcej mówić, no klocki spoko, bardzo dobrze wchodzą, jak dla mnie warto do kupienia, szczególnie za, za tak niską cenę i w zasadzie zabawa jest prawie ta sama, tak? Składacie, ja to sobie za chwilę na półkę wstawiam, będzie, u mnie będzie w celach takich bardziej do pokazania, tak, no. Także no, no, no polecam. No i tyle w zasadzie w tym filmie. Dziękuję, cześć.